Jak widzicie po tytule tego odcinka, przetestowałem cheaty do 99 noc w lesie, bo napisał do mnie pewien widz, który ujawnił się jako, że jest hakerem i co jest w tym najlepsze, że zaproponował mi zagranie na jego koncie Roblox właśnie z cheatami. No i ja na to się zgodziłem, ale zanim zaczniemy ten film, zostaw teraz suba i łapę w górę i lecimy. Dobra, jesteśmy na 99 nocach w lesie i teraz właśnie, widzowie, jestem na moim głównym koncie, ale zaraz wam pokażę, co do mnie napisał pewien haker na Discordzie, który mówi, że jest podobno moim widzem. No właśnie, możecie zauważyć, że napisał do mnie on jakiś czas temu, ja oczywiście mu odpisałem i zadał mi on pewną propozycję, że ma dla mnie konto z cheatami do 99 nocy w lesie i że będę mógł sobie pocheatować, jeżeli będę chciał i mam mu dać znać. I jeszcze dopisał, że jest moim fanem. Dobra, napisałem no spoko, więc zobaczymy, co on mi teraz odpisze. I może jeszcze się dopytam, czy są jakieś wymagania. No bo widzowie, jak on chce mi tak po prostu dać te konto z cheatami i dostęp do takiego konta, to jest podejrzane dosyć. Dobra, pobieram ten notatnik, widzowie, bo dostałem właśnie tutaj hasło i nick do Robloxa. Dobra, możecie zauważyć, że właśnie wygląda to w taki sposób, no będzie to zacenzurowane oczywiście, także ja loguję się na to konto i dobra, widzowie, jestem zalogowany na tym koncie, zobaczcie, tutaj jest strasznie biało i w ogóle to jest chyba strasznie nowe konto, zobaczcie, ja wejdę na to konto i tutaj nic kompletnie na nim nie ma. Dobra, więc teraz wchodzimy na 99 nocy w lesie. Dobra, ja tutaj już wszedłem na 99 nocy, zobaczcie, w ogóle te konto jest puste, na nim tutaj nic nie ma na tym koncie. Jeszcze muszę pobrać te cheaty, muszę kliknąć ten link, także widzimy się jeszcze za chwilę. Dobra, widzę, zobaczcie, mamy tutaj jakąś konsolkę i normalnie tutaj możemy robić jakieś rzeczy. Jestem już, widzę, w grze na tym koncie. Dobra, widzę, możemy przetestować cheaty, które mamy od tego hakera, którego dostaliśmy. Ja nie mogę, widzowie, ja pierdzielę. Zobaczcie, żeby na przykład wybrać coś takiego jak autofile campfire i zobaczcie, samo się <laughs> ognisko robi, co jest grane, to już jest ma level drugi, ale wiecie co, pierwszą rzeczą, którą chciałbym, widzowie, zrobić, to zwiększyć sobie speeda. Zobaczcie, ja teraz zwiększyłem sobie speeda, ale dobra, ja mam takiego samego speeda. O, latam, co jest grane, widzowie, ja latam. Oh my god, widzowie, o, zobaczcie, jak szybko biegam, to jest grane, jak ja szybko biegam. Oj, dostałem laga chyba lekkiego. Oh my god, nie, to jest za mocne, widzowie, dobra, ja odpalam latanie, widzowie. Ej, ja mogę za mapę wylecieć, <laughs> zobaczcie, za mapę mogę wylecieć. Zobaczcie, wybrałem takie ustawienie i mam wszystko jasno, normalnie całą jasną mapę. Wy oczywiście nie cheatujcie, nie róbcie tego, widzowie. Ja na potrzebę tego odcinka po prostu to testuję na koncie hakera i nigdy tego nie róbcie, ale zobaczcie, widzowie, co możecie robić tymi cheatami za rzeczy. Dobra, ale spróbujmy sobie na przykład wziąć autocollecta i weźmiemy sobie autocollect. No dobra, może nie będziemy kwiat zbierać, no bo one są w sumie useless, więc nie będziemy tego robili, ale możemy otworzyć sobie auto chesta. Dobra, więc odpalam to i uwaga. O, zobaczcie, co się dzieje. O kurde, widzowie, co się dzieje? Wszystkie skrzynki mi otwiera. Dobra, widzowie, zobaczcie, ile tutaj się rzeczy zrobiło. Ej, co jakby zrobić jakiegoś speedruna z hakerem, widzowie? Nagrać taki odcinek na przykład, gdzie robię speedruna z hakerem i normalnie robię rekord świata. Ale zobaczcie, ile tutaj jest teraz rzeczy zrespionych. Mamy karabiny, mamy wszystko, wszystkie rzeczy, kurde. Ale możemy zrobić jeszcze level 5 ogniska. Spróbujmy go jeszcze zrobić. Dobra, zrobiliśmy level 5 ogniska. Tak, tak po prostu.
Tak po prostu sobie zrobiliśmy. Jeżeli jeszcze nie dołączyłeś na naszego Discorda, to wbijaj na niego jak najszybciej. Mamy dużą społeczność i codziennie gra na kanałach po kilkadziesiąt osób, zwłaszcza graczy z Robloxa. Również możesz dostawać powiadomienia o eventach, na przykład w Grow a Garden czy stealabrainrot oraz brać udział w konkursach. Linka masz w opisie, wbijaj teraz. Ej, zobaczcie, widzowie, ja dosłownie tymi cheatami mogę wyrąbać wszystkie drzewa chyba na mapie. Czekajcie. Auto chop trees. Oj, zobaczcie, widzę, ile... Oj, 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 ile ja drzew tutaj ściąłem. Tylko wiecie, co mnie zastanawia, że ja nie mam goodsaka w ogóle. Nie mam goodsaka, widzę, nie wiem, jak to jest. Czekajcie, bo ja zginę zaraz z głodu. Może jakieś jedzenie zrespię. Tepam mnie do marchewek po prostu, zobaczcie, co jest grane. O kurde, broń cyborga! Laser cannon, dobra, bierzemy go, widzę, mam laser cannona, zrespiłem sobie nawet. Oj, oj, oj. <laughs> Co jest grane, widzowie? Ile ja tutaj rzeczy zrespiłem? Skąd to się dzieje, widzowie? Jak to się dzieje? Dlaczego to się dzieje tak? Ja sobie widzę normalnie 10 pralek zrespiłem po prostu. 10 pralek, 10 normalnie mikrofalówek, ja te mikrofalówy normalnie wkładam. Oj, zrespiłem kolejne rzeczy, widzę, to chyba był błąd, bo zaraz mnie normalnie tutaj zlaguje. Dobra, widzę, chwilę się pobawiłem, zobaczcie, ile tutaj rzeczy zrespiłem. Po prostu zrespiłem chyba wszystkie rzeczy w 99 nocach, nie? Tego jest naprawdę mnóstwo, widzowie. To jest powalone, naprawdę, przysięgam wam, widzę, to jest powalone. Napiszcie w komentarzach, czy wy kiedyś w ogóle spotkaliście hakera w 99 nocach, bo ja nieraz spotkałem. Dobra, stworzyliśmy mapę, zobaczcie, tutaj mamy tyle rzeczy do odkrycia. Ja tą mapę mogę odkryć dosłownie w sekundę. Odpalam sobie flya i widzowie, latam po mapie. Zobaczcie, zobaczcie, poleciłem sobie tutaj w to miejsce. Zobaczcie, ile ja odkryję rzeczy na mapie. To jest po prostu coś niebywałego. Zobaczcie to. Dobra, jestem poza mapą chyba totalnie, albo mi się rendery nie załadowały. Co to jest grane? Widzę, dobra, w ogóle to jest też pierwszy odcinek z kamerką, dlatego jeżeli wam się podoba kamerka na odcinku, napiszcie w komentarzach. Odkrywam całą mapę, mogę tutaj na przykład narysować sobie jakieś słowo. Ej, to dawajcie, narysujemy E po prostu, dawajcie, dobra, uwaga. Dobra, widzowie, napisałem E, zobaczcie, jest normalnie E, tylko tak troszeczkę odwrotnie napisałem. Ale dobra, to nie ma znaczenia, widzowie, bo zaraz wbijemy na publiczny serwer zagrać z jakimiś ludźmi i ich potrolować cheatami, także uwaga. To, co robiliśmy teraz, to był dopiero początek. Jeżeli chcesz kupić najlepsze itemy do najlepszych gier na Roblox, to idealnie się składa, bo na stronie BloxBoom z kodem Engie macie 10% zniżki na zakupy. Zobaczcie, wybrałem sobie takie pety i wpisuję kod Engie i dostaję naprawdę bardzo fajną zniżkę i można zaoszczędzić. Po zapłaceniu wszystkie zamówienia są dostarczane w mniej niż 4 minuty, podajecie swój nick z Robloxa i dołączacie do bota i zawsze macie gwarancję dostania przedmiotu albo zwrotu pieniędzy. Dobra, dołączyłem na publiczny serwer i musimy teraz dołączyć, widzowie. O, dobra, dołączamy, dołączamy, dobra, oby nie wyszli. Zaraz odpalam te cheaty, które dostaliśmy od hakera i zobaczymy, czy oni się skapną, że ja jestem cheaterem jakby, że mam konto z cheatami. Dobra, mamy to, widzowie, mamy tą konsolkę oczywiście i teraz możemy zacząć ich trollować, także może pierw co zróbmy, zrobimy auto campfire na level lepszy, zrobimy no takich kilka. Dobra, uwaga, oj nie, to było za mocne, oj, to było za mocne chyba. Ale dobra, ich tutaj nie ma, oni się nie skapną. Czekajcie, możemy ten węgiel w sumie wsadzić od razu, bo on się tutaj zrespił, więc weźmiemy ten węgiel, tylko poczekamy, aż się tutaj, aż ten po prostu cooldown minie i zrobimy im level 6 ogniska i zobaczymy, czy oni się skapną. Uwaga, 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 widzowie, robimy jeszcze raz, jeszcze raz, dawaj, dawaj, już mamy level 5 zaraz. Dobra, level 5, level 5, oj Jezus, Jezu, on Tutaj przyszedł. Dobra, wiecie co, widzę, bo tam jakiś gościu przyszedł i ja może lekko odejdę sobie, wiecie co, bo on chyba nie wie, co się dzieje. Gościu chyba nie ma jakiegoś mindfucka, że już jest level 5 ogniska na starcie gry. Dodał mnie do znajomych, zobaczcie, widzowie, dobra, ja go akceptuję, widzowie, dodał mnie do znajomych na Robloxie. Oj, on chyba wie, że ja jestem hakerem, nie? On chyba już się skapnął, widzę, że ja cheatuję. Dobra, widzowie, otworzyłem kilka skrzyneczek, kolejna osoba mnie dodała. Nie, no nie gadaj, że oni się skapnęli. Jest tutaj, widzowie, Crimson Thorn. Dobra, zakładam go. Please 70 gemów, ha, gościu chce 70 gemów za darmo. No nie, kolego, nie ode mnie za darmo. Oj, oj, oj. Dobra, nie, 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 ja wiecie co, ja stąd uciekam, bo to widzę, chyba już jest zapodejrzane, nie? Dobra, odpalimy z tego Fullbrighta, żebym widział, gdzie oni są. Nie, gościu już nie żyje, widzowie, dobra, ja idę go odrodzić, widzowie, bo ja jestem dobrym, widzowie, gościem, jestem dobrym gościem, więc idę się tutaj go odrodzić. Tylko musimy właśnie healing wziąć, więc uwaga. Właśnie nie wiem, czy widzowie ludzie wychodzą, jak grają z cheaterem, czy oni grają z cheaterem. To jest ciekawe, widzowie, ale dobra, więc szybko, szybko lecimy pod mapę normalnie, tylko żebym sam nie zginął. Ej, bo ja zaraz zginę, widzowie, nie, nie, nie. Ej, mam takiego loła, widzowie, dobra, mam bandaż tutaj, ale i prawie zginąłem, prawie zginąłem. Ty, tam jest ognisko, ja muszę szybko polecieć. Oj, zobaczcie, ich jest tutaj bardzo dużo. Ej, ja nie wiem, czy oni skapnęli się na te bandaże. Zobaczcie, ile tutaj bandażów jest, widzowie. Dobra, biorę te bandaże, ja idę go odrodzić, widzowie, bo ja jestem dobrym, widzowie, kolegą. Dobra, odradzamy go, widzowie, odradzamy go. Oj, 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 dobra, żartowałem, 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 nie, nie, nie. Nie, zginąłem. Nie, widzowie, zginąłem, nie, co ja zrobiłem? Tylko pytanie teraz, czy oni mnie odrodzą. Ej, jak jestem nieżywy, to jestem ciekawy, czy ja mogę coś tutaj zrobić. To spróbujemy, wiecie co, ognisko ogarnąć. Zobaczymy, czy ognisko zadziała. Uwaga, działa, dobra, działa, widzowie. Mogę używać cheatów, jak nie żyję. Jakie to jest OP. O, i dobra, odrodzili mnie, dobra, pięknie. Dobra, wiecie co, widzę, ja przy nich tutaj szybko pod mapę. No, i mnie nie ma, wsiąkło mnie. To jest hakerem, dobra, skapnęli się, że ktoś jest hakerem na serwie, no raczej nie ja, not a hacker, no ja na pewno nie jestem hakerem, nie? Ja na pewno, widzowie, hakerem nie jestem, halo, uratuj, nadchodzę. Dobra, wiecie co, jest powalone. Dobra, jak oni się już skapnęli, że jakby ktoś jest hakerem, ja może troszeczkę polecę grubiej i zrespię coś, więc ja, widzowie, patrzcie, co zrobię, patrzcie, co zrobię, dobra. <laughs> Ile tam poleciało normalnie rzeczy, zobaczcie, widzowie, ja to wszystko zbieram, chociaż ja mam Crimson Thorna już w sumie to ja nie potrzebuję. Może zmniejszę speeda, żeby no nie skapnęli się do końca, że ja jestem cheaterem, ale wydaje mi się, że już i tak wiedzą. O, laser cannon, dobra, znowu laser cannon, widzowie. Ej, Crimson Thorna mamy, dobra, wiecie co, widzowie? Ja podejdę do niego, tutaj do gościa jakiegoś i dam komuś Crimson Thorna, tylko żeby tu ktoś tu był. Ej, jestem głodny, ty, nie ma żartów, nie ma żartów, widzowie, muszę coś zjeść. Ile jedzenia to jest. Dobra, odpalam cheaty na grubo, widzowie, lecimy na grubo, jakby tu już nie ma co się walić, wiecie co, widzowie, bierzemy tego Crimson Thorna i lecimy do jakiegoś ziomka i mu go damy po prostu. Dobra, tam jest jakiś ziomek, lecimy, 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 lecimy i mu normalnie go damy do ręki. O, ale to będzie miał prezent, gościu. Normalnie niespodzianka roku. Ty, gdzie on jest dokładnie? On jest tam, on jest tam, on jest tam, dobra. Ty, on chyba, żeby tutaj nie zginął, widzowie, halo. Nie żyje, nie, on naprawdę się wywalił, widzowie. Naprawdę gościu się wywalił. Dobra, wiecie co, widzowie? O, ty, żyje normalnie. Dałem mu Crimson Thorna. Ja nie mogę, skaczę, zadowolony jest gościu. Dobra, ja respię kolejne rzeczy, widzowie. O, jajka, dobra, ja mam tutaj tyle rzeczy, widzowie, ja zbieram sobie bronię. Dobra, ale zobaczcie, oni normalnie grają ze mną. To jest jakiś też Polak, lubię placki. Napiszę im give me axe. Dobra, niech oni mi dadzą siekierę, widzowie, bo ja nie mam. Ciekawe, czy oni mi dadzą siekierę. Próbujemy, widzowie, no zrespić tą siekierę, bo inaczej nie wyrąbiemy tych wszystkich drzew. Dobra, wiecie co? Oni chyba dostają <laughs> lagi przez moje respienie tych rzeczy. Ja muszę znaleźć siekierę tylko, nie? Jak znajdę tylko siekierę, to normalnie wszystko tutaj rozwalam. Ja nie mam pojęcia, dlaczego ja siekierę nie mam. Mi się ona musiała gdzieś wyrzucić po prostu po drodze, ale jest siekiera! Dobra, pięknie, dobra, widzę, to robimy to z siekierą, tak jak wcześniej powiedziałem. Także teraz widzę, co musimy zrobić, to tą właśnie rzecz. Tylko nie wiem, czy teraz mam po prostu nawalać cały czas. Oj, dobra, nawalam, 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 widzowie, zobaczcie. Tylko jakbym miał piłę łańcuchową, widzowie. Tylko, ej, spróbuję sens zrespić piłę łańcuchową. Czy możemy zrespić piłę łańcuchową, widzowie? Albo może ona tutaj gdzieś jest? To nie mam pojęcia, czekajcie, zobaczmy zresztą. Jakby zobaczcie, ja mogę tutaj wszystkie drzewa niszczyć, bo mam tą lepszą siekierę, po prostu to jest coś powalonego, nie? Gościu chce, żebyśmy go uleczyli, dobra. No to lecę go uleczyć, widzowie, on tam sobie normalnie wywalił się, ja ich co chwilę odradzam, po prostu mam milion bandaży też. Ty, gościu się wywalił w tym samym miejscu, no nie gadaj, przecież przed chwilą chyba go odradzałem tutaj. Ej, gościu tutaj się zrespił, nie gadaj, że gościu się tutaj zrespił. Oh my god, ty, to no XD trochę. Ej, zobaczcie, tutaj ktoś chyba robi dosłownie, albo nie, właśnie to mój chyba właśnie ten cheat robi tutaj bazę tymi drzewami. Ty, dobra, robimy to, widzowie. Dobra, nie mam pojęcia, widzowie, dlaczego nie mogę zrespić tutaj tego drzewa. Nie do ogniska, bo to się pali na ognisku. Zobaczcie, oni mi nawet piszą mi, co ja mam robić, żebym to ogniska nie dało. Ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Koniec cheatowania, widzowie. Nie róbcie tego, ja tylko przedstawiałem to na tym odcinku, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Zostawcie suba i łapkę w górę, żeby wy po prostu obejrzeć takich więcej filmów na moim kanale i elo.